W poprzednim filmie pokazywałem, jak wykonałem taką wolierę, natomiast dzisiaj chciałbym pokazać, jak będziemy w środku ją dekorować, bo przecież trzeba dać czy budki, czy półkę, czy uczepić miseczki, czy dla nich jakieś tam żerdzie, więc to głównie tym się w tym filmie byśmy zajęli. Wolierka, no wtedy jak jeszcze pokazywałem w tym filmie, to nie była do końca zrobiona, nie było tam tej ściany, żeśmy to już wszystko dokończyli. I drzwiczki również żeśmy zrobili, tu tylko jest raz pomalowane, zresztą to widać. I zrobiłem jeszcze, czego wtedy też nie pokazywałem, taki korytarz. Ja go może przymknę. Pokażę, jak to wygląda. To jest takie pomieszczonko malutkie, powiedzmy, ono ma pół metra na 60 centymetrów. Tyle tylko, żeby tutaj po prostu do środka wejść. No i tu w środku teraz pokażemy, jakie tu się echo zrobiło. Część budek zawiesiłem. Fajne budki sobie zamówiłem u znajomego. Porobił mi, jak widzicie, z pnia. Mam 4 sztuki. Jedną taką większą, nieco mniejsze. Tu zresztą będą mniejsze ptaszki. Tu otwierana będzie, oj, poszukam z której strony, o, z tej pokażę właśnie, jak ona wygląda w środku. Tu na zewnątrz wydają się takie nieduże, natomiast w środku fajnie są wyżłobione i sporo, sporo miejsca jest. To nie wiem, na jakie będzie ptaki w ogóle, jeszcze nie wiem, jakie tu w ogóle będę miał ptaki. Mam tam któreś do zabrania, któreś do przeniesienia, więc na pewno tutaj wpuszczę. Ale będą raczej jakieś takie drobniejsze ptaszki i na pewno nie gryzące wolierę, więc tu żadnych aleksandret nie wpuszczę. Tu sobie takiego drapaczka jeszcze uczepiłem. To już tutaj go sobie do krokwi zamocowałem, tak no dosyć sztywno jest, ale trochę taki właśnie, jak widzicie, jest drobny gałązek, a też mi na tym zależało, żeby te ptaszki miały gdzie sobie przesiadywać. Myślę, że z czasem tu, myślę już na wiosnę, może już nie teraz, wpuszczę sobie parę kanarków, może ze dwie parki kanarków na pewno wpuszczę. No nie wiem, to potem będziemy nad tym się zastanawiać. Aha, tu jeszcze będę musiał, mam taką żerdź fajną, szkoda mi jej było, to z jakiejś tam innej woliery była gdzieś przerabiana, to będę musiał uczepić sobie na tamtą ścianę. No i jednocześnie muszę mieć tak na przelot na tą ścianę, czyli najprawdopodobniej właśnie do tego korytarzyka, żeby miały sobie właśnie ten przelot, o którym wcześniej mówiłem, żeby mogły sobie no wykorzystać tą wolierę. Ma, tak jak powiedziałem, ona 2,70, więc fajnie byłoby, żeby one sobie przefruwały, nie tylko siedziały na żerdziach.
Także tu nie wiem co na górze. Na górze też może sobie coś tam uczepię. No nie chcę za wysoko czepiać, bo wiadomo, czym wyżej dasz gałęzie, tym one wyżej siądą, więc to potem ta woliera będzie jak gdyby taka tu opustoszała, wszystko będzie się działo na żerdziach pod dachem. Co tu jeszcze? Tu taki kącik zrobiłem właśnie. Zastanawiałem się z tym korytarzem, bo to jest taka ścianka od korytarza. Tu się ciemno robi już. Pod światło stoję i zrobiłem ją pełną, dlatego żeby tu się zrobił taki właśnie intymny kącik. Tutaj postawimy jeszcze taki stolik, żebym mógł sobie tacki właśnie z jedzeniem, z ziarnem dla ptaków stawiać po prostu, żeby miały gdzie sobie jeść, jak najdalej właśnie od tej siatki głównej, dlatego że żeby się nie uczyły mi właśnie siadać na siatce, czy wody nie czepiać, czy nie dawać jedzenia, dlatego że potem, wiadomo, drapieżniki, koty głównie będą kaleczyć im pazurki. Co tu jeszcze? Tu mam jeszcze takie fajne miejsce, mi się zrobiło właśnie na korytarzu, dlatego zrobiłem pełny tutaj dach. Nie robiłem siatki, gdzie wcześniej zawsze robiłem siatkę, bo to jest szybciej, ale tu chcę jeszcze wykorzystać to miejsce na jedną budkę. Tak jak mówiłem, zamówiłem sobie u tego gościa jeszcze 3 budki. Jedną będzie właśnie dla taką większą jak ta, to będzie spora buda, ale chcę właśnie rozelę. Mam białolicę u siebie i one są 3 lata, biedne, siedzą w klatce. Co roku mam lęgi właśnie od nich, dlatego mi szkoda tej parki, żeby gdzieś tam ją czy sprzedać, czy się pozbywać, a nie chcę jej trzymać już w klatce. Chcę właśnie wypuścić ją do woliery i pomyślałem o tej właśnie wolierce dla nich, tak żeby miały tą swobodę. Już takie bardzo zaprzyjaźnione te papuszki są, bo tak jak mówię, są 3 lata ze mną i cały czas siedzą praktycznie metr ode mnie, tak jak ja tam pracuję. Także tu na pewno się ucieszą z tego. Mam nimfy u siebie jeszcze, też przeniosę je, żeby tych po prostu, no, połączyć parę tych wolier, zwolnić i tu wszystko te poprzerzucać. Także bierzemy się chyba za ten stolik. Aha, tak jak mówię, tu będzie stolik, dlatego jeszcze ewentualnie w tym kącie postawię sobie, zawieszę jeszcze jedną budkę i to właśnie tą większą, myślę, właśnie dla tej rozel, dla tej pary. To będzie właśnie w takim kąciku i tu będzie, tak jak mówię, dla nich tak, no, bezpiecznie i spokojnie. Także tak jak mówię, biorę się za ten stolik, żeby to jeszcze dzisiaj postawić i jeszcze miseczki im porobić. No i ta półeczka, w ten sposób ona powstaje. Uczepiłem sobie, najpierw powycinałem, może powiem, o takie właśnie troszeczkę kształtne wzorki. To jest taka podpórka. Na górę właśnie pójdą deseczki. Dosyć prosta, ale nie zajmuje dużo miejsca. Wcześniej robiłem, pamiętam, że od ziemi do samej góry takie nogi. A to było więcej roboty. Nie ma takiej potrzeby. Też tu nie będzie dużego ciężaru, ileż tu papugi ważą. No a tak sobie siądą.
Wyciąłem 70 cm. Nie robiłem dużego stołu, bo tak jak mówię, tu jest jedna budka, a z kolei tam w rogu będzie ta duża budka dla rozel, więc nie chcę, żeby się siedziały na budce i ewentualnie no, robiły nam do tego jedzenia na tą półkę, bo to bez sensu byłoby. Także w te miejsce, które właśnie tu będzie na te jedzenie, tu nie będzie ani żerdzi, ani żadnej budki. Tak jak powiedziałem, żeby było tutaj spokojniej, czysto. Żerdź żeśmy umocowali. Uczepiłem, no gęsto tu się już zaczęło robić od tych wszystkich patyczków. Ale tu, tak jak powiedziałem, będą drobniejsze ptaki, więc myślę, że tu się nam zmieszczą pomiędzy tymi gałęziami. No też tak chcę, żeby troszeczkę było tych gałęzi, żeby miały gdzie siadać z kolei. I tak troszkę nam się tu zagęszcza. No ale jeszcze tak jak powiedziałem, damy tą półkę i tylko jedną żerdź właśnie tutaj uczepimy. Tak do długości właśnie tej półki. No i to zostanie kącik na tą budkę. I chyba to zakończymy na tym. No i już ta ostatnia żerdka też została przykręcona. Daliśmy ją na dach, po to tylko, żeby już tutaj sobie mogły siadać. I wystawiłem, tak jak powiedziałem, do wysokości powiedzmy tego stolika. Także ten kąt zostanie nam jeszcze do zrobienia, bo nie wszystko mam. A wydaje mi się, że już teraz tak jak jest, tak już to zostawimy. Tak jak te budki, tu już nie będę, no tak spojrzę, to faktycznie gęstwina się zrobiła. To też taka fajna tu gałązka była, szkoda było mi ją szkoda nie wziąć jej do tej wolierki, bo fajnie odstaje właśnie nam od siatki. To też jest ważne, żeby na siatce nie siadały, tak jak ciągle o tym powtarzam. Miałem już parę takich właśnie okaleczeń ptaków poprzez koty, czy nawet jak miałem kanarki, to dosłownie bez głów leżały w środku wolierze, dlatego że jak kot złapie, to już pazurem to już nie puści, aż główkę urwie dosłownie. Także na to jestem uczulony i zwracam właśnie na to uwagę, żeby jak najdalej od siatki ptaki siadały. Tak jak mówię, to chyba wszystko już zostawię. Tych żerdzi w zupełności wystarczy, nawet wydaje mi się, że... No ale to zobaczymy, bo chyba tą choinkę z góry będę musiał zdjąć, bo tak jak patrzę teraz, to po prostu nie ma przelotu żadnego. No, ten żerdź jest niby wyżej. Ptaki jak będą lecieć, ale jak zechcą lądować, będą lądować na tej żerdzi właśnie niższej i ta choinka i te badyle przy budkach troszkę będą utrudniać tutaj ten lot. No zobaczę, tak jak mówię, najwyżej zdejmiemy sobie tą choinkę, ewentualnie uczepię ją troszkę w drugą stronę. Właśnie mi chodzi o te drobne ptaszki, które tutaj będą. A będzie troszeczkę tych drobnych, bo myślę, może nawet może zeberki wpuszczę ze dwie, ze trzy parki jakichś takich właśnie fajniejszych mutacji, już nie tych standardów, także Zależy mi właśnie na takich drobniejszych patyczkach. Także zostawiam tą wolierkę, wychodzę i myślę, że będzie fajnie, a potem pokażę filmik, jak już będę tutaj ptaki wpuszczał. No i zobaczymy, bo to najważniejsze, zobaczymy, jak te ptaszki będą sobie tutaj radzić.